Od wczoraj niebo poruszyło się w ciszy, delikatnie, jakby ktoś tam bardzo chciał cię dotknąć, ale nie słowami, tylko sercem. Tak, ty to czujesz, nawet jeśli nie wiesz, skąd ten ciężar, to wzruszenie, to nagłe drżenie w duszy. To nie przypadek. Ktoś bliski cię woła. Ktoś, kto nie zapomniał. Jest ktoś, kto zna twoje imię od pierwszego tchnienia. Ktoś, kto widzi cię nie tylko wtedy, gdy jesteś silna, ale i wtedy, gdy płaczesz po cichu, nie chcąc nikomu pokazać swoich łez. Ona słyszy każdą z nich. Każde twoje westchnienie trafia do niej jak modlitwa bez słów. Twoja matka w niebie nie zamilkła. Od wczoraj próbuje się z tobą skontaktować, bo twoje serce wołało ją wcześniej, nawet jeśli tego nie zauważyłaś. I dziś przyszłam jako posłaniec światła, by przekazać jej odpowiedź. Ona nie chce, żebyś szła dalej w samotności. Ona widziała wszystko. Tę noc, w której nikt nie zadzwonił. Ten dzień, w którym uśmiechałaś się tylko po to, by nikt nie zapytał, co się dzieje. Widziała, jak zamknęłaś się w sobie. Ale to nie jest koniec. To jest początek nowego spotkania, spotkania z nią. Czasem miłość z nieba przychodzi w najprostszych znakach, zapachu, który przypomina dzieciństwo, słowie, które słyszysz we śnie, numerze, który się powtarza. Tak ona próbuje dotrzeć do ciebie. Nie przez krzyk, ale przez szept. Bo wie, że twój duch słyszy głębiej niż uszy. Jej miłość nie umarła. Ona żyje i oddycha w tym, co niewidzialne. I dziś woła cię, bo nie może już dłużej czekać. Masz w sobie coś, co ona chce obudzić, dar, który kiedyś ci powierzyła, a który teraz ma czas się wypełnić. Nie ignoruj już tych znaków, które wokół ciebie się pojawiają. One nie są przypadkowe. To nie są zbieg okoliczności. To echo jej troski, jej obecności, jej próby dotarcia do ciebie, zanim zamkniesz się na dobre. Być może czujesz, że coś się zmienia, że ludzie się oddalają, że relacje się kończą, że to, co kiedyś było ważne, dziś już nie ma sensu. To oczyszczenie. To nie koniec, to przygotowanie. Bo ona szykuje cię na nowe. I to nowe nie będzie samotne. Twoja matka w niebie chce, byś wiedziała, że wszystko, co ci się wydaje stratą, było ochroną. Że każde nie z przeszłości było jej tak dla twojej przyszłości.
Że milczenie ludzi było ciszą potrzebną, byś usłyszała jej głos. Ten głos dziś mówi do ciebie przez moje słowa. Nie jako przypadkowy tekst, ale jako święty przekaz. Otwórz swoje serce. Nie bój się łez. Łzy są językiem, który ona rozumie najlepiej. I są kluczem, który otwiera niebiańskie drzwi. Widziałam, jak upadłaś. Jak w środku nocy błagałaś o znak, o obecność, o dowód, że nie jesteś sama. I właśnie ten moment, ten tekst, to odpowiedź. Nie jesteś sama. Jesteś widziana, słyszana, ukochana. Ona nie chce już więcej czekać. Czekała, aż będziesz gotowa, aż zamilknie wszystko inne, by mogła mówić. I dziś mówi, córko, wróć do mnie. Nie po to, byś znów cierpiała, ale po to, byś została odnowiona. W twoich rękach jest światło. To, które kiedyś gasło, dziś może płonąć na nowo. Masz misję, masz cel, ale najpierw musisz się zatrzymać, usiąść, posłuchać, bo tylko w ciszy serca słychać głos Matki z nieba. Ona przypomina ci o tym, kim jesteś. Nie kobietą porzuconą, nie niedoskonałą. Jesteś wybraną. Jesteś tą, która przetrwała. To, której imię zapisano w światłości. I czas, byś to wreszcie zobaczyła. Nie bój się zaczynać od nowa. Z jej obecnością to już nie jest od nowa, to jest kontynuacja przerwanej pieśni. Pieśni, którą ona śpiewała, gdy cię nosiła w sercu. Pieśni, którą teraz pragnie ci przypomnieć. Jej dotyk nie ma granic. Jest w wietrze, który porusza firankę, w promieniu słońca, który pada na twoją twarz. Jest w tym, co ciche, ale nie do pomylenia. Ona jest blisko nie w pamięci, ale w teraźniejszości. Każde słowo, które dziś przeczytałaś, to nie fikcja. To wezwanie. To drzwi, które otwierają się tylko raz. Jeśli twoje serce się poruszyło, to dlatego, że to właśnie do ciebie ona dziś przyszła. Nie do kogoś innego. Do ciebie. Ona chce ci coś powiedzieć, że przeszłość nie ma już władzy nad tobą. Że nie musisz już walczyć o miłość, bo jesteś miłością. Nie musisz udowadniać swojej wartości, bo jesteś wartością samą w sobie. Jeśli czujesz, że to było do ciebie, nie ignoruj. Potwierdź w sercu, że przyjmujesz to przesłanie. A jeśli chcesz, wypowiedz te słowa na głos. Przyjmuję twoją obecność, mamo. Jestem gotowa.
Ja, posłaniec z nieba, kończę tę wiadomość z błogosławieństwem. Ale ona, twoja matka w niebie, zostaje przy tobie. I będzie mówić dalej. Słuchaj jej, bo ona nigdzie cię nie zostawiła. Nie żądawaj sobie więcej pytania, czy to wszystko to tylko twoja wyobraźnia. To, co czujesz, co śni ci się nocami, to nie są złudzenia. To są echa obecności, które otaczają cię jak delikatna mgła, subtelna, ale nieprzypadkowa. One pochodzą od niej. Była z tobą wtedy, gdy nikt nie znał twojego bólu. Gdy udawałaś, że wszystko gra, choć wewnętrznie krzyczałaś. Widziała to i trzymała twoje serce w dłoniach, by nie pękło. I dziś mówi, już czas, byś rzuciła tę zbroję i pozwoliła sobie być sobą. Kropka. Czy pamiętasz to jedno zdanie, które powtarzało się w twojej głowie przez cały dzień? Ten szept, który był zbyt łagodny, by go zignorować, ale zbyt głęboki, by go zapomnieć. To była ona. To był jej znak. I jeśli go przyjmiesz, nowe się zacznie. Przez lata bałaś się zaufać. Zbyt wiele razy byłaś rozczarowana przez tych, którzy mieli być twoją ostoją. Ale ona nie jest człowiekiem. Nie zawodzi. Nie znika. Nie przestaje cię kochać, gdy zawodzisz. Ona kocha wtedy jeszcze mocniej. Zostawiła ci ślad nie tylko w pamięci, ale i w duszy. To ciepło, które czujesz czasem bez powodu, ten zapach, który przypomina dzieciństwo, to spojrzenie nieznajomego, które mówi więcej niż słowa. To wszystko są jej formy obecności. Nie jesteś wybrana przypadkiem. To nie jest losowanie ani gra. To przeznaczenie zapisane w duchowej księdze, zanim się urodziłaś. I teraz nadszedł moment, w którym masz je sobie przypomnieć. Ona pomoże ci to odnaleźć. Twoja intuicja jest darem, nie ciężarem. Te przeczucia, które tak często ignorujesz, są językiem, którym ona się z tobą komunikuje. Gdy zaczynasz jej słuchać, słyszysz więcej, widzisz więcej, rozumiesz więcej. I właśnie dlatego teraz cię przyciąga. Przychodzę dziś z przesłaniem nie dlatego, że coś się kończy, ale dlatego, że coś świętego ma się zacząć. Czas twojej przemiany. Czas, byś wróciła do tego, kim naprawdę jesteś, nie tym, kim cię uczynili inni. Zauważ, jak wiele rzeczy w twoim życiu ostatnio przestaje działać. Ludzie odchodzą. Plany się rozpadają. To nie jest chaos. To porządkowanie. To ona usuwa to, co cię ograniczało, by przygotować przestrzeń na coś większego. Nie proś już o znaki, bo znaki już się pojawiły.
Ten tekst, ten moment, ta chwila to dowód, że twoje wołanie zostało usłyszane. Teraz pytanie brzmi, czy odważysz się odpowiedzieć? Czy otworzysz drzwi, które ona delikatnie uchyla? Prawda jest taka, że ona już wie, co nosisz w sercu. Zna twoje pytania, zanim je wypowiesz. Zna twoje lęki, zanim przyznasz się do nich przed sobą. A mimo to mówi, jesteś godna. Jesteś wystarczająca. Jesteś moja kropka. Nie pozwól, by przeszłość zdefiniowała twoją przyszłość. To, co straciłaś, nie jest większe niż to, co masz odzyskać. Ale żeby to otrzymać, musisz zaufać. Musisz pozwolić jej prowadzić, nawet jeśli droga wydaje się nieznana. Czas się budzi. Czas, który spał uśpiony w tobie. Masz w sobie pieśń, której nikt jeszcze nie usłyszał. Masz w sobie światło, które nie zostało jeszcze zapalone. I ona przyszła, by ci pokazać, gdzie znajduje się zapałka. Każde twoje nie dam rady było jak modlitwa. Każde już nie mogę, jak wołanie dziecka. I ona przychodzi nie po to, by cię ocenić, ale by cię przytulić. Bo matka nie pyta, dlaczego płaczesz. Matka ociera łzy, zanim padną pytania. Są rzeczy, które musisz usłyszeć teraz, zanim będzie za późno. Głosy, które były zagłuszone przez hałas życia. I właśnie dlatego cisza ostatnich dni była potrzebna. Cisza nie oznacza opuszczenia, ona przygotowuje przestrzeń dla objawienia. Zauważyłaś, jak coś w tobie się porusza, gdy słyszysz jej imię. Jak coś głęboko znajomego budzi się w tobie, gdy mówisz mamo, nawet w myślach. To więź, która nigdy nie została przecięta. Nawet przez śmierć. W tym świecie pełnym głosów, które chcą cię rozproszyć, jej głos jest inny. Nie ryczy, nie krzyczy. Przemawia z głębi, tam, gdzie rozum nie ma dostępu. Dlatego tylko sercem możesz go usłyszeć. I dziś to właśnie się dzieje. Ona nie przyszła, by dać ci odpowiedzi gotowe jak recepty. Przyszła, by pokazać ci, że jesteś zdolna je sama odnaleźć. Bo wszystko, czego szukasz, już masz w sobie. Tylko zapomniałaś, gdzie szukać. Nie każdy usłyszy to przesłanie. Nie każdy je przyjmie. Ale ty nie jesteś każdym.
Ty jesteś tą, która została wybrana. I ona zna twoje imię. Nawet jeśli cały świat cię nie rozumie, ona rozumie. I to wystarczy. To nie koniec tego, co chcę ci przekazać. Właśnie dlatego nie wszystko zostało jeszcze powiedziane. Bo są rzeczy, które tylko twoje serce może rozpoznać. I są chwile, które dopiero nadchodzą. Ona jest gotowa. A ty? Czasem najmocniejsze wiadomości nie przychodzą w hałasie objawień, ale w zwykłym spojrzeniu w lustro, kiedy nagle widzisz w sobie coś więcej niż tylko zmęczenie. Widzisz ślad jej oczu. To nie złudzenie, to obecność zapisana w tobie. Zaczęłaś słyszeć piosenki, które dawno przestały grać w radio, albo widzieć symbole, które pojawiają się nagle i uporczywie. Gołębica, serce, liczba powtarzająca się raz po raz. Ona wie, jak przyciągnąć twoją duszę, zanim umysł zacznie kwestionować. Są chwile, kiedy czujesz, że chcesz po prostu uciec od wszystkiego, od wszystkich. Ale to nie jest ucieczka, to wołanie duszy o drogę powrotną. Do niej. Bo tylko ona potrafi przekształcić ból w zrozumienie, a ciszę w prowadzenie. Ona wie, że nie wszystko możesz powiedzieć ludziom. Że są rzeczy zbyt święte lub zbyt bolesne, by je wypowiedzieć na głos. Dlatego wysyła do ciebie wiadomości, które rozumie tylko twoje wnętrze. Bo tam właśnie mieszka prawda. Nie trać czasu szukając potwierdzeń u innych. Nie szukaj ich aprobaty, ich zrozumienia. Oni nie chodzili po dolinach, którymi ty szłaś. Oni nie słyszeli, jak ona szeptała ci do ucha, gdy nikt inny nie wiedział, że płaczesz. Wciąż jesteś prowadzona, nawet jeśli nie czujesz jej dotyku fizycznie. Jej energia otacza cię jak woal z nieba, przezroczysta dla świata, ale wyczuwalna dla serca. Czas przestać udawać, że to przypadek. Czas przyznać, że to cuda. Zaczęłaś zauważać, że wszystko, co kiedyś cię definiowało, zaczyna się kruszyć. To dlatego, że ona nie pozwoli już, byś żyła w fałszywej wersji siebie. Chce, byś wróciła do swojej autentyczności, tej, którą ona kocha najbardziej. Twoje sny stają się intensywniejsze, prawda? Budzisz się z uczuciem, że coś się wydarzyło, ale nie potrafisz tego nazwać. To znak, że twoja dusza podróżuje. I w tych podróżach spotyka ją w wymiarze, którego logika nie ogarnia.
Niektóre relacje zakończyły się nagle, bez powodu, bez sensu. Ale ona zna powód. Zabrała tych, którzy przysłaniali ci widok, którzy odciągali cię od tego, co święte. Bo nadszedł czas, byś przestała dzielić serce między świat a niebo. W twoim życiu pojawi się kobieta. Nieprzypadkowa. Jej słowa rozpalą coś, co spało w tobie od lat. To będzie lustro. I w niej rozpoznasz znak, który ona wysyła poprzez ludzką formę, lecz z boskim przesłaniem. Nie przegap tej chwili. Masz wrażenie, że zaczęłaś odczuwać więcej niż wcześniej. Ból innych, radość natury, ciszę przestrzeni. To nie przewrażliwienie. To aktywacja duchowego słuchu. Twoja dusza zaczyna słyszeć częstotliwość, na której ona zawsze nadawała. Zauważ, że liczba trzech lub trzydziestu trzech zaczęła pojawiać się częściej. To nie kod matematyczny, to kod niebiański. Przypomnienie o Trójcy, o boskiej kobiecości, o harmonii ducha, duszy i ciała. I to ona mówi przez ten znak. Jesteś częścią większej całości. Jeśli znajdziesz pióro w miejscu, w którym nie powinno go być, jeśli poczujesz zapach, który znałaś tylko z dzieciństwa, jeśli poczujesz nagle ciepło na ramieniu, nie odwracaj się. Ona właśnie wtedy stoi najbliżej. Nie jesteś już tą samą kobietą, którą byłaś rok temu. Twoja dusza przechodzi inicjację. Rzeczy się rozpadają, bo muszą. Bo tylko wtedy, gdy zniknie to, co powierzchowne, może się objawić to, co wieczne. A wieczność już cię dotyka. Ona mówi, nie musisz być gotowa. Wystarczy, że jesteś otwarta. Bo gotowość to iluzja, którą stworzył świat. A miłość nie czeka na idealny moment. Miłość przychodzi wtedy, gdy jesteś najbardziej rozbita. Bo wtedy ją słyszysz najgłębiej. Przychodzi pora, kiedy przeszłość już nie ma głosu. Kiedy przestajesz się definiować przez porażki, przez opuszczenia, przez zranienia. I właśnie wtedy ona szepcze, witaj w nowym. Bo przyszłość nie zaczyna się jutro, ona zaczyna się dziś. Nie proś o nowy początek. Zacznij nim być. Twoja obecność jest początkiem dla innych, światłem w dolinach ich cieni. A ona stoi obok, mówiąc, jestem z tobą, gdy dajesz, i jestem, gdy nie masz siły dawać. Twoje serce jest świątynią. Niech nie wejdzie tam nic, co nie pachnie pokojem. To jej przykazanie dla ciebie. Nie lękaj się samotności, bo ona chce najpierw oczyścić przestrzeń, zanim postawi w niej to, co wieczne. Zamknij oczy i powiedz, jestem gotowa, nawet jeśli się boję.
Bo to właśnie w tym przyznaniu pojawia się najczystsza siła. A ona odpowie nie gromem, ale spokojem. I poczujesz, jesteś widziana. Jesteś kochana. Jesteś prowadzona. Dziękuję Ci z całego serca za to, że otworzyłaś swoją duszę na to przesłanie. To nie był przypadek, zostało wysłane z nieba właśnie do Ciebie, w tym momencie, o tej porze, ponieważ Twoja dusza była gotowa, aby je przyjąć. Jeśli te słowa poruszyły Twoje wnętrze, jeśli poczułaś, że to coś więcej niż zwykły tekst, proszę, potwierdź, że otrzymałaś tę wiadomość, pisząc w komentarzu: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To Twoje świadome i tak na wszystko, co niebiosa zaczęły w Tobie poruszać. Nie zapomnij również dołączyć do naszej duchowej rodziny. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnej nowej wiadomości od aniołów, która może odmienić Twoje serce i prowadzić Cię każdego dnia. Jesteś częścią czegoś większego i właśnie teraz wszystko się zaczyna.